Cześć kochani, witajcie pierwszego dnia grudnia. Przychodzę się przywitać i powiedzieć, że oficjalnie zaczynamy vlogmasy, czyli codzienne filmy, które będę tutaj kręcić, ale jeszcze nie wiem, z jaką częstotliwością będę je, będę je tutaj wrzucać. W każdym razie będzie dużo prywaty, dużo codziennego życia, no i oczywiście dużo dziergania. Przynajmniej mam taką nadzieję. No ja wyglądam jak wyglądam, dlatego że właśnie skończyłam swój trening i też wrzuciłam na Instagrama Taki, takie małe wyzwanie, które powinno nas wszystkich troszeczkę zmotywować, żeby w tym okresie właśnie okołoświątecznym nie tylko skupiać się na jedzeniu, prezentach, ale po prostu na odrobinie ruchu, żeby dorzucić do naszej codziennej rutyny odrobinę może jakiegoś sportu, może jakiś spacer, nawet spacer z psem, albo taniec podczas jednej piosenki <laughs> świątecznej. Naprawdę warto dołożyć odrobinę ruchu do naszej codziennej rutyny. Ja mam zamiar mocno się tego trzymać. Dzisiaj już pobiegałam, także bardzo się cieszę, że już mam jedno okienko z głowy. Zobaczymy, jak mi pójdzie dalej, ale oczywiście wszystko bez spiny. Mam, e, mam taki plan, żeby się tego trzymać, ale jak coś pójdzie nie tak, jak zachoruję albo po prostu będę chciała odpocząć, to też daję sobie takie przyzwolenie. No i Wam również to takie podejście polecam. Dobrze, kochani, e, ja <laughs> właśnie piję sobie wodę, e, biorę się za robienie mojego śniadania, chociaż jest już południe, no i będę lecieć z dzisiejszym dniem. Zapraszam! Dobra, kochani, już jestem. Trochę rozczochrana, ale <laughs> jestem. Byłam na szybkich zakupach. Miałam też dosyć długą przerwę, bo przez dłuższą chwilę rozmawiałam z moją mamą. Uwielbiam takie pogaduchy. <laughs> E, tak, ale przychodzę Wam pokazać coś dzierganego, dlatego że mimo wszystko jest to dziergany vlogmas. Przychodzę Wam pokazać moją czapkę Hipster Hat, dlatego że udało mi się ją skończyć, ale jak widzicie, są tutaj druty, dlatego że zostało mi już dosłownie e, sama końcówka, czyli trzeba tutaj Przeciągnąć włóczkę przez te oczka, które zostały, no i pochować nitki, pościągać markery i wyprać. Także słuchajcie, czapa skończona. Założę ją teraz na, na siebie, żebyście mogli zobaczyć, jak ona się prezentuje na mojej głowie. W sumie ja nie wiem, jaki ja mam rozmiar głowy, ale wydaje mi się, że nie jest tak źle, jak myślałam, że będzie. Dobrze dociska. W ogóle fajnie wygląda ten ścieg dwa na dwa. Bardzo, bardzo ciepła czapa. Tutaj troszeczkę takiego e, ogonka jest, troszeczkę tutaj zostaje, ale mi to wcale nie przeszkadza i w ogóle bardzo, bardzo, bardzo fajna czapa. Lubię takie mocno przylegające do głowy. No i co, jak na razie nic mnie nie gryzie, nie czuję tutaj żadnego gryzienia, tak jak to ma miejsce w przypadku mojej czapki właśnie Hipster Hat, która jest zrobiona z limy. Masakra jakaś, po prostu tragedia. W każdym razie bardzo, bardzo mi się podoba. Mega fajnie to wygląda. E, także zobaczę, jak będzie się... Pff, jak będzie się prezentować fiesta po praniu, czy się rozciągnie, czy nie. Muszę, muszę to sobie przypomnieć, żeby przed wypraniem zmierzyć tę czapkę, żebym wiedziała, czy zwiększać druty na czwórki, czy po prostu dorzucać ilość oczek, bo jakby nic to nie zmieni. Zobaczymy, zobaczymy. Pranie prawdę ci powie. <laughs> Dobra, co mam tu jeszcze ze sobą? Przyszłam Wam pokazać mój kalendarz adwentowy, który tak naprawdę kalendarzem adwentowym nie jest. Ja w tym roku stwierdziłam, że nie chcę mieć żadnego kalendarza adwentowego, takiego y, tradycyjnego, dlatego że w większości przypadków, moim zdaniem, jest to przerost, przerost formy nad treścią. Pamiętam, że raz zamówiłam sobie kalendarz z herbatami i mi się bardzo nie podobało, że te herbatki były włożone w takie plastikowe okienka. Wiecie, tutaj się otwierało kartonik, a w środku były takie plastikowe pojemniki na, na właśnie na te saszetki. No, moim zdaniem użycie tego plastiku było zbyteczne. Na następny rok już byłam mądrzejsza i zamówiłam sobie takie zwykłe, zwykłe małe pudełeczko, jak normalna herbata, ale ono się tak ładnie otwierało i e, było właśnie odliczanie od e, jeden do dwudziestu czterech lub dwudziestu pięciu, już nie pamiętam, ale tamte herbaty były takie średnie w smaku, więc tym razem stwierdziłam, że zrobię inaczej i kupię sobie herbatę, które, które chciałabym spróbować, ale nie jest to tak... E, po prostu to nie jest kalendarz adwentowy, tylko jest to y, asortyment herbat, które chciałabym pić przez ten adwent. I wybrałam sobie tutaj y, właśnie takie herbatki z Clippera. Mm, no jestem po prostu ciekawa tych smaków i wiem, że też y, te herbatki są robione bardzo etycznie, ekologicznie, dlatego stwierdziłam, że będę je sobie pić przez cały adwent. Cena była też bardzo atrakcyjna, bo pamiętam, że udało mi się dorwać to, to opakowanie, już nie, nie pamiętam za ile, ale wiem, że było dosyć tanie, no i mamy tutaj czterdzieści pięć saszetek, także naprawdę sporo, naprawdę sporo picia. <laughs> Mam nadzieję, że będzie mi smakowało. Bardzo ładne pudełeczko, fajny zestaw kolorów, można się nim zainspirować, jeśli chodzi o wybór kolorów do swetra.
No i och, jak się otwiera, to czuć e, po prostu, jak się otwiera, to czuć ziołami. No, zobaczymy. Dużo mięty, zielona herbatka, no po prostu bardzo ciekawy, ciekawy zestaw herbat. Jeśli coś będzie z imbirem, od razu zaznaczam, nie piję tego, będzie pił to mój mąż, bo ja takich ostrych smaków nie mogę. <laughs> Także to jest mój jedyny kalendarz adwentowy. Oczywiście już Wam o tym wspominałam wcześniej, że na Instagramie ruszyła akcja Aktywny Adwent, także jeśli macie ochotę, to dołączajcie do mnie. Będziemy sobie skreślać e, właśnie mm, krateczki z kalendarza, em, uprawiając jakiś sport, nie wiem, to nie musi być to sport, możecie po prostu wyjść na spacer, zrobić cokolwiek, e, aktywnie spędzić czas, nawet ze swoimi dzieciakami, czy cokolwiek, co Wam sprawi przyjemność, ale zachęcam do, do ruchu, bo jest to naprawdę bardzo, bardzo ważne. A jeśli chodzi o moje dzieci, no to klasycznie moje dzieciaczki otrzymały dzisiaj rano y, kalendarze adwentowe z czekoladkami, z Peppą Pig i chyba z ciastkiem, z takim pierniczkiem. Także bardzo się ucieszyły. No musiałam e, dzisiaj rano e, użyć tych kalendarzy jako wytrychu, żeby po prostu zmotywować ich do pójścia do szkoły, <laughs> ale na szczęście się udało, pomogło, e, także bardzo chętnie poszły do szkoły i bardzo mnie to cieszy. Jedna mała czekoladka nie zaszkodzi, a dzieciakom to może zrobić naprawdę dużą frajdę i mam nadzieję, że da też im fajne wspomnienia. E, co roku też staram się kupić jakąś bajkę, która byłaby związana właśnie z odliczaniem do świąt. W tamtym roku to była taka zwykła książka, w tym roku to jest coś takiego. No też to jest zwykła książka, ale ona jest bardzo ciekawa, dlatego że w środku ona ma zaklejone jakby strony. Na każdy dzień po prostu te strony trzeba rozerwać i dopiero wtedy dowiadujemy się, co jest w środku. Także jest też tutaj ten element odliczania, jest element takiego, takiej niespodzianki, bardzo to lubię. I myślę, że to też jest ważne przy takim uczeniu dzieci cierpliwości, że trzeba poczekać do kolejnego dnia, żeby zjeść kolejne okienko w kalendarzu lub żeby przeczytać kolejną historię z książki. Także mi ten pomysł bardzo się podoba. No i ułatwia to też odliczanie do świąt. Wtedy moje dzieciaczki wiedzą, że Mikołaj przynosi prezenty, także yy, osładza im to oczekiwanie na prezenty. Oprócz tego udało mi się prawie skończyć yy, jeden rękaw w moim swetrze Scarlett. Pracowałam nad nim od trzeciej nad ranem, bo od drugiej nie spałam. Ja nie wiem jeszcze, jak ja funkcjonuję, ale jestem szczęśliwa, bo udało mi się nawet pójść pobiegać i ogarnąć w miarę dom. Co prawda nie udało mi się za wiele posprzątać, ale wszystko jeszcze przed nami. E, zdążę jeszcze posprzątać dla Jezuska. <laughs> Dobrze, kochani, ja teraz lecę do swoich obowiązków. E, mam nadzieję, że może uda mi się jeszcze podziergać, zanim moje dzieciaczki wrócą, a jeśli nie, no to będę to robić wieczorem, o ile nie padnę. Zobaczymy.
Oh, oh, la da da da, Oh, oh, la da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I miss
Wiecie co? Zmiana planów. Jest szesnasta, zaraz będzie ciemno. To już bez sensu, żebym ja tutaj teraz zaczynała coś sprzątać. E, jutro wypocznę i może się zabiorę za sprzątanie z samego rana. Zobaczymy. E, a teraz wzięłam sobie kawałek ciasta bananowego z białą polewą. <laughs> Uwielbiam ciasto bananowe. Moja siostra nie cierpi, ale ja kocham. Więc e, chcąc nie chcąc, mam chwilę dla siebie. Lecę coś dziergać.
about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh, la da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been wrapping presents for you. I've been hanging marbles in the tree. And I've lit my house with Christmas lights, so you should come back home to me. And when we wake up in the morning, I'm gonna play those carols that you love. We'll be singing all the melodies until the sun comes up. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be?
Cześć kochani, witam się z Wami drugiego grudnia. Właśnie wróciłam z siłowni, dlatego też wyglądam jak nieboskie stworzenie. Starałam się dzisiaj <laughs> ogromnie, ale bardzo mi tego było potrzeba, bo jakoś ostatnimi czasy mam w sobie sporo frustracji. Nie będę tutaj opowiadać o prywacie, ale no po prostu nie jest tak, jak chciałabym, żeby było. No i przez to też em, te vlogmasy może będą wyglądać w tym roku trochę inaczej, dlatego że y, widzę, że brakuje mi na wszystko czasu. Chciałabym zrobić wiele. Na pewno w ten adwent chciałabym postawić na ruch i y, tego będę się trzymać, także dzisiaj już drugie okienko. Y, jutro na pewno będzie spokojniej. Nie jestem zadowolona, bo miałam w planach dzisiaj Was gdzieś zabrać, zrobić coś ciekawego, ale problem jest taki, że w szkole mojej córki strajkują i tym samym ona będzie mogła tylko pójść na tą pierwszą część szkoły, czyli do jedenastej trzydzieści i tak naprawdę zawiozłam ją do szkoły i miałam czas tylko na siłownię. Teraz jest godzina dziesiąta czterdzieści, więc mam tak naprawdę czas tylko na to, żeby zjeść śniadanie i w-, wziąć prysznic i ją odebrać. Także nie wiem, co dzisiejszy dzień przyniesie. No niestety jest jak jest, ale mam nadzieję, że uda mi się coś jeszcze wycisnąć z tego dnia, bo jak na razie to te vlogmasy stoją pod dużym, dużym znakiem zapytania. Miałam tego w sumie Wam nie mówić, ale no cóż, jak vlogmasy to vlogmasy, prawdziwe życie, nie kolorowanka. I jest mi troszkę szkoda, dlatego że w tym okresie właśnie grudniowym chciałabym jak możliwie jak najwięcej radości wykrzesać z siebie, żeby to wszystko, żeby, żeby tworzyć tą magię świąt przede wszystkim dla moich dzieci. No ale czasami jest z tym trudno. Mam tylko nadzieję, że do końca tego tygodnia jakoś los się odmieni <laughs> i może będzie, może będzie lepiej. Zobaczymy. Nie będę już przedłużać, bo naprawdę czas mnie goni. Będę jeść śniadanko, wezmę prysznic, ale tam Was nie zabiorę. <laughs> Ale na śniadanko mogę. Dobra, już jestem z powrotem. Nie udało mi się e, zjeść, <laughs> dlatego teraz będę jadła. Ale za to udało mi się chociaż wysuszyć włosy i chciałam Wam tylko pokazać, jak ten sweter kontrastuje z moimi rudowymi, rudymi, rudowymi, rudymi włosami i bardzo mi się podoba. Włóczka to oczywiście Mongolia trzy od Fonti. Dostaniecie ją w sklepie Wool Morning.
Lecę jeść. Cześć kochani, przychodzę zamknąć tego vloga, dlatego że zabrakło mi jakiejś konkluzji, która mogłaby skończyć tego pierwszego vlogmasa. No i oto jestem. Przyznam szczerze, że dzisiaj jest czwartego grudnia. czwartego grudnia i tak naprawdę dziś rano dopiero zdecydowałam, że ten vlogmas w ogóle powstanie, bo będę z Wami szczera, po prostu przez te ostatnie kilka dni dużo się podziało u mnie prywatnie i zabrakło mi pary, zabrakło, zabrakło mi mocy przerobowych i mimo tego, że nagrywałam jakieś tam urywki przez ostatnie dni, to tak naprawdę mm, nie wiedziałam, czy ten vlog, vlogmas w ogóle powstanie, ale jednak stwierdziłam, że warto nagrywać, chociażby po to, że, żeby w takich małych codziennych czynnościach czy rytuałach, które wprowadzam teraz do naszego domu, znaleźć jakieś magiczne momenty, coś, co sprawi, że ten czas okołoświąteczny będzie po prostu wyjątkowy. Oprócz tego mam oczywiście aktualizację mojej czapki Hipster Hat. Wygląda ona w ten sposób. Wyprałam ją, wysuszyłam i tak naprawdę za wiele się nie zmieniło, dlatego że czapka zyskała jeden centymetr wszerz i jeden centymetr wzdłuż. Wzdłuż? No, do, na długości. W każdym razie y, czuję, że ona się tak troszeczkę rozluźniła, nie jest taka zwarta, nie jest taka zbita, co jest moim zdaniem na plus. Y, ale tak jak powiedziałam, y, nadal nie uważam, że jest to rozmiar y, na dorosłego mężczyznę, także czapka będzie u nas w domu i myślę, że będzie to taka czapka awaryjna dla moich dzieciaków. Ja już tutaj dziergam sobie kolejną, również y, z Fiesty, tym razem z jaśniejszego odcienia szarości. I tutaj już widać, że ta czapka się troszeczkę bardziej rozszerza, dlatego że nadal dziergam drutami trzy i pół milimetra, ale staram się dziergać luźno, staram się luźno prowadzić tą nitkę, a nie cały czas ją trzymać w bardzo dużym napięciu. Zobaczymy, co z tego wej-, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że się nie pomylę i no po prostu nie chciałam kombinować już wzorem, nie chciałam dodawać sobie oczek, nie chciałam nic tam wymyślać. Stwierdziłam, że będę się jakby pilnować, żeby tak mocno nie zaciskać, no. Yy, dobra, jeśli chodzi o Fiestę, to chciałabym tylko powiedzieć, że jestem mile zaskoczona, dlatego że podczas przerabiania miałam wrażenie, jakby ta włóczka była pokryta czymś takim e, śliskim, e, gumowatym jednocześnie. Ja słyszałam właśnie, e, że dziewczyny niektóre mówią o tym, że ta wełna Superwash właśnie ma czasami takie e, odczucia, że można ją tak właśnie odczuwać w ten sposób. No i przyznam szczerze, że po praniu jest trochę lepiej, ale mi to jakoś tam wcale nie przeszkadza. Jestem bardzo ciekawa, czy ta czapka będzie się rozciągać po użytkowaniu, czy zostanie w niezmienionej formie. Także jeśli będziemy jej używać, to będę Wam mówić co i jak. Dobrze, kochani, ja już będę zmykać, dlatego że jest południe i do południa montowałam właśnie tego vlogmasa, a jeszcze potrzebuję zrobić parę rzeczy na mieście i e, oprócz tego nagrać coś z dzisiejszego dnia do kolejnego odcinka vlogmasa. Także zmykam. Ściskam Was bardzo mocno i jeszcze raz dziękuję, że spędziliście ze mną tę chwilkę. Mam nadzieję, że razem spędzimy cudowny przedświąteczny czas. Buziaki i do zobaczenia już jutro.